To wyrównana walka do samego końca, co potwierdzili w poprzednich kolejkach, stawiając czoła liderowi Krysławowi, przegrywając tylko minimalnie trzy do pięciu. Dziś będą chcieli przełamać tę pechową passę i w końcu sięgnąć po pełną pulę przy dobrej grze. Po drugiej stronie Stowarzyszenie Polskiego Sportu. Drużyna, która mimo czwartego miejsca w tabeli i dziesięciu punktów na koncie wciąż ma nadzieję na podium. Strata trzech oczek do czołowej trójki sprawia, że każdy punkt jest dla nich na wagę złota. Ostatnia porażka cztery do sześciu z International nieco skomplikowała ich sytuację, ale dziś mają idealną okazję, by wrócić na zwycięską ścieżkę. Do końca sezonu pozostały tylko trzy kolejki. Dla obu drużyn to spotkanie może zaważyć na ich końcowej pozycji w tabeli. Czy C J D R wreszcie udowodni, że ich dobra gra zasługuje? Mamy rzut rożny dla drużyny Stowarzyszenia Polskiego Sportu. Szachnitowski ma trochę miejsca, lewa noga, Szachnitowski, odbita piłka prosto pod nogi Migdała, który tylko dostawił nogę, dopełnił formalności. Jeden z łatwiejszych goli tego zawodnika. S P S na prowadzeniu. Trafienie samobójcze. Barański broni Drzyzga. Dziewiąta już interwencja golkipera S P S-u w tym meczu. Teraz z kontrą S P S Migdał. Migdał! Ustrzela dublet w tym momencie. S P S prowadzi dwa do zera. Ma teraz pretensje do siebie i do całego zespołu Artur Kotecki. Mamy tyle setek i nic nie strzelamy. No, ciężko się nie słowami kapitana C J D R, bo mieli naprawdę sporo okazji. Tę wykorzystują. Szybka odpowiedź. jeden do dwóch. Bombazo zza linii przerywanej. Bez szans Drzyz-, Drzyzga kapituluje po raz pierwszy. jeden do dwóch. Bramka kontaktowa. Ale gdzie się podziała skuteczność? Teraz ciekawy pomysł! Nie ma gola Barański, ale ma piękną asystę. Marcinkowski ma gola. Mamy remis. Na dwie minuty przed końcem C J D R doprowadza do wyrównania w tym spotkaniu. Nie znalazł drogi do bramki sam. Tą, bo to byłaby bramka na jego konto. Mamy akcję w drugą stronę. Jurny. Szachnitowski, czy naprawi swój błąd? Szachnitowski. Jurny. Marcinowski ofiarnie! Jak on zmieścił tę piłkę? Mamy prowadzenie S P S-u trzy do dwóch na kilkanaście sekund przed końcem. Ma teraz pretensje Archie do swojego golkipera, ale co miał zrobić bramkarz przy uderzeniu? Bracia Barańscy podpisali, mówię, pakt z diabłem. Wydaje się, że choćby... Nie wiem, co się działo, gola nie strzelą, ale trzeciego już w tym spotkaniu gola zdobywa Grzegorz Migdał, kompletuje hat-tricka i daje swojej ekipie dwubramkowe prowadzenie w tym momencie. Krzyczy Teratu. Ten traci piłkę na rzecz Szachnitowskiego. Trzech na jednego. Po prawej Migdał, z lewej Jurny. Szachnitowski wybiera Jurnego. Ten do Migdała. Czwarty gol Grzegorza Migdała. Rozklepana defensywa C J D R. Po trójkącie mamy pięć do dwóch i solidną zaliczkę S P S-u. Szachnitowski, Szachnitowski próba strzału. Odbija Kocent. Tracą piłkę Szachnitowski, pusta bramka, Jurny. Mamy sześć do dwóch. O czas poprosiła drużyna C J D R, najwyższy moment. Bo jeśli teraz nie wezmą się do roboty, to może być naprawdę ciężko. Cztery br- Drzyzga górą w tych starciach. Wielek. Uderzenie, paruje Kocent prosto pod nogi Szachnitowskiego. Mamy siódme, siódme trafienie dla graczy S P S-u.
My jesteśmy tak z Kubą, tak z Kubą jesteśmy umówieni, że drużyna, która jakby będzie miała szansę na, na medal, to jakby ta drużyna ten, nie? No.
Deklasacja C J D R na łopatkach w tym momencie. Szachnitowski z kolejnym trafieniem. Teraz będzie kolejna szansa na gola, wykorzystana skrupulatnie pomiędzy nogami Kocenta. Piłka znajduje drogę do bramki.
Archie chyba nie będzie zbyt za, zadowolony.
Niepocieszone miny zawodników. Świetna interwencja Drzyzgi. Cichy bohater tego zespołu. Przy tylu golach strzelonych zapewne każdy będzie mówił o Migdale, autorze czterech trafień, o Szachnitowskim, o Janiszewskim, a o Drzyzdze który miał wiele świetnych interwencji. Pewnie mało kto będzie mówił, a gdyby nie Drzyzga, to być może teraz ten dziesiąty gol byłby golem wyrównującym. A tak mamy dziesięć do dwóch. Szachnitowski bodajże z trzema golami, Kotecki zrezygnowany. Nie będzie zadowolony po tym spotkaniu kapitan C J D R. Nie, nie chciałbym być w szatni C J D R po tym spotkaniu.
Ja to ale
Końcowa syrena, S P S nokautuje C J D R dziesięć do dwóch. Warto zaznaczyć, że gracze Artura Koteckiego mieli pełno okazji w tym meczu. Dużo sytuacji, których nie wykorzystali, a które powinny być wykorzystane i stąd taki wynik, stąd takie rozmiary porażki. S P S z dobrymi humorami. Śmieje się Michał Bała. Pojawił się ustach na twarzach tych zawodników, którzy po ostatnich dwóch tygodniach nie byli w dobrych humorach.